W najnowszym wydaniu serwisu informacyjnego Na Horyzoncie News wita Państwa Waldemar Uberna. Drodzy Państwo, niemiecka tradycja kalendarza adwentowego, która historycznie wywodzi się od wieńca, gdzie zamiast świec umieszczano 24 małe woreczki z niespodziankami, służyła do odliczania dni przed Bożym Narodzeniem. Obecnie kalendarz adwentowy składa się najczęściej z 24 drzwiczek, okienek, a tradycja z nim związana obejmuje wiele krajów Europy i Ameryki. Trafiła oczywiście i do Polski, a my w naszym dwumieście korzystamy z niej już od kilku dobrych lat. Pod choinką na Placu Przyjaźni burmistrz Słubic i nadburmistrz Frankfurtu nad Odrą zainaugurowali tegoroczny kalendarz adwentowy.
Tradycyjnie 1 grudnia, jak każdego roku już od kilku lat, rozpoczynamy adwent aktywnym kalendarzem adwentowym. Właśnie dzisiaj otwarcie na Placu Przyjaźni w Słubicach, gdzie stoimy przed piękną choinką. Niestety ona dzisiaj nie będzie jeszcze odpalona, ale myślę, że już powoli zaczynamy czuć tą atmosferę świąt, więc tymi wydarzeniami, począwszy od dzisiaj aż do 24 grudnia, będziemy każdego dnia mile spędzać czas w przeróżny sposób, sportowy, artystyczny, także mieszkańcy dwumiasta Słubic i Frankfurtu, ci, którzy będą oczywiście chcieli uczestniczyć w aktywnym kalendarzu adwentowym, nie mają prawa się nudzić. A przypomnę tylko, że jednym z okienek naszego kalendarza adwentowego jest sobotni rodzinny bieg mikołajkowy, na który serdecznie zapraszam już dzisiaj i mamy nadzieję, że weźmie mnóstwo osób, tak jak każdego roku. Może się zarejestrować 200. Dzisiaj wiem, że już jest ponad 150 osób zarejestrowanych. Także liczę na to, że ten kalendarz adwentowy będzie jak zwykle wypełniony każdego dnia i świetnymi wydarzeniami.
O przybliżenie kilku wydarzeń z kalendarza adwentowego poprosiliśmy dyrektora Słubickiego Miejskiego Ośrodka Kultury, pana Przemysława Karga.
Najważniejsze, 16-17 grudnia, jarmark bożonarodzeniowy w Słubicach na Placu Bohaterów, również z preludium, więc bardzo wyjątkowy czas. Adwent to wyjątkowy czas, więc myślę, że każde okienko codziennie warto otworzyć, odwiedzając te przestrzenie w Słubicach i we Frankfurcie. Przede wszystkim, jeśli mogę powiedzieć, to dzisiaj jarmark, to dzisiaj na przykład Biblioteka Miejska również, to te wydarzenia, które się dzieją po obu stronach. Myślę, że warto odwiedzić generalnie stronę internetową i śledzić te właśnie okienka, bo one są dosyć ważne. Na Facebooku strona internetowa Słubickiego Miejskiego Ośrodka Kultury. Tam Państwo znajdziecie wszystkie szczegółowe informacje, jeśli chodzi o kalendarz adwentowy.
Dodajmy jeszcze, że wszystkie atrakcje, jakie przygotowali na czas adwentu Słubiczanie i Frankfurtczycy, można znaleźć w holu Urzędu Miejskiego w Słubicach, gdzie stanął specjalny kiosk informacyjny.
W ostatnią sobotę i niedzielę listopada w Katolickim Centrum Studenckim w Słubicach odbyły się ciekawe wydarzenia skierowane do mam i córek.
W Słubicach w Katolickim Centrum Studenckim powstała Fundacja EduEco, która już od roku realizuje przeróżne projekty, które są inicjowane przez najróżniejsze osoby. Te projekty są z zakresu kultury, sztuki, ale też i takich zajęć, można powiedzieć, z zakresu relacji międzyludzkich. I właśnie te warsztaty, które się odbyły niedawno, wczoraj, były właśnie takimi, które miały budować relacje kobiet, córek i matek.
Warsztaty dla mam i córek to było takie wydarzenie, które jest realizowane w ramach projektu takiego większego. Tytuł tego projektu to Łączymy to, co najważniejsze. Więc chcemy właśnie tutaj w ramach tego wydarzenia chcieliśmy połączyć mamy i córki. To był taki czas dla mam i córek, na który nie mogą one sobie pozwolić na co dzień. Może są one razem, ale jednak na co dzień jest takich wiele rozproszeń. Jakieś rodzeństwo się o coś zapyta, może telefon zadzwoni, więc mimo że mamy i córki na co dzień przebywają razem, to jednak nie jest ten czas taki dla nich na 100%. Podczas tych warsztatów właśnie mogły one skupić się zupełnie na sobie, pobawić się, pomyśleć, przemyśleć te różne ćwiczenia, zadania miały na celu tak coś im pokazać, coś dodatkowego, coś, czego właśnie nie są w stanie zaobserwować w ich życiu na co dzień. W ramach tego projektu zapraszamy właśnie także na inne wydarzenia. Niedługo będzie taki wieczór adwentowy, na który również zaprosimy i córki, i mamy, a także i może nawet babcie. Także są to wydarzenia takie międzypokoleniowe, łączymy to, co najważniejsze.
To nie koniec aktywności w Katolickim Centrum Studenckim, ponieważ już niebawem kolejne ciekawe wydarzenia. Między innymi w najbliższy piątek od godziny 16 warsztaty i pokazy chemiczno-fizyczne, a w kolejnych dniach wieczory adwentowe. Trzy kolejne newsy stanowiące drugi blok naszych wiadomości to tematyka seniorska, a dokładnie dotyczy Dziennego Domu Senior Plus w Słubicach. Zapraszam na materiał filmowy. W Dziennym Domu Senior Plus w Słubicach zbliża się czas corocznego naboru uczestników. O działalności domu oraz zasadach naboru rozmawiamy z kierownikiem placówki panią Martyną Szymborską.
Dzienny Dom Senior Plus od stycznia będzie zaczynał piąty rok swojej działalności, więc sami jesteśmy troszeczkę zdziwieni, że ten czas aż tak szybko leci.
I tak naprawdę to jest miejsce, jak sama nazwa mówi, przeznaczone dla seniorów. Przychodzą tu codziennie, mają bogatą ofertę zajęć, od zajęć z fizjoterapeutą, z muzykoterapeutą, z psychologiem, poprzez różne warsztaty artystyczne, zajęcia ruchowe, trening kulinarny, taneczny, no wszystko, co sobie wymarzą, to tutaj staramy się im zapewnić. Oprócz tego oczywiście codziennie mogą liczyć na ciepły obiad, często pieczemy ciasta, przychodzą do nas różni goście, tak więc robimy wszystko, żeby nasi seniorzy po prostu nie nudzili się w domu i nie czuli tej samotności. Jest system rekrutacyjny, przyjmujemy seniorów na początku każdego roku kalendarzowego na cały rok. Trzeba oczywiście złożyć odpowiednie dokumenty i w momencie, kiedy taki senior zostaje przyjęty do nas, to jest zobowiązany do tego, żeby chodzić w te dni, na które się umawiamy, bo docelowo jest to 5 dni w tygodniu, ale możemy się też umówić, że senior będzie przychodził 2 lub 3, jeżeli z jakichś powodów jest niemożliwe przychodzenie przez cały tydzień. Wszystko jest do ustalenia. No i wtedy, tak jak mówiłam, taki senior przychodzi do nas codziennie. Oczywiście jakieś względy losowe, zdrowotne, jeżeli coś się wydarzy, nie musi przychodzić, może załatwić swoje sprawy, może wypocząć w domu. Też jesteśmy otwarci, nie ma z tym żadnego problemu. Drodzy Państwo, w związku z tym, że zbliża się nowy rok, chciałabym w imieniu pracowników i też oczywiście pozostałych seniorów zaprosić nowych członków i nowe członkinie do domu seniora. Mamy nadzieję, że odpowiecie na nasze zaproszenie. Jeśli chodzi o rekrutację, to zapraszamy tutaj do domu seniora. Tutaj są wszystkie wymagane dokumenty, my pomożemy je wypełnić. Odpowiemy na wszystkie pytania, będzie można zobaczyć, jak to funkcjonuje, jakie są zajęcia, jakie mamy tutaj pomieszczenia, co robimy. Będzie można się o tym przekonać na własnej skórze. Serdecznie zapraszamy. Rekrutacja, przyjmowanie dokumentów trwa do 9 grudnia. Zapraszamy do Dziennego Domu Senior Plus na ulicy Mickiewicza 6 w Słubicach. Jest to budynek przychodni, główne wejście na parterze za windami w lewo. Serdecznie zapraszamy.
Jak co roku tradycyjne Andrzejki w Dziennym Domu Senior Plus w Słubicach, a więc wróżby z lanego wosku, wyścig butów do orzenku bądź za mąż pójścia i wiele innych atrakcji.
Ja ślubu nie będę brał. Jak już, to wezmę się ożenię na złoto.
Dlaczego warto korzystać z oferty Słubickiego Seniora Plus? To pytanie skierowaliśmy do uczestniczek placówki.
Przychodzę tu dlatego, że nie chcę być w domu sama. Poza tym to, co się dzieje tutaj u nas w domu seniora, bardzo porywa wszystkich ludzi, ponieważ wspaniałe śniadania, tak jak w tej chwili, tak zwane drugie śniadania istnieją i przede wszystkim to jest tak, śpiewanie za każdy okres, na przykład zbliża się Wielkanoc, czy zbliża się Boże Narodzenie, więc układamy same teksty na znane melodie, powiedzmy kolęd na przykład, i śpiewamy, ewentualnie tańczymy, jeżeli trzeba. Jest tutaj wesoło, nigdy nie ma tu smuty. Tu nie można się smucić, chyba że ktoś nie chce. Są ludzie bardzo interesujący, kierownictwo jest na odpowiednich stanowiskach. Każda z pań kierownik wie, co do niej należy i wykonuje takie czynności, żebyśmy z nich byli zadowoleni.
Przede wszystkim chciałabym podziękować naszemu zespołowi opiekunkom. Bardzo dobrze się nami opiekują, troszczą się za nas, że jesteśmy pod ścisłą kontrolą. Także przede wszystkim dziękuję za opiekę wspaniałą. No i dobrze się tutaj czujemy. Dobrze, że taki zespół Dom Seniora powstał. No bo naprawdę w naszym wieku takie potrzebne nam zgromadzenie pomiędzy ludźmi, wspólna praca. No i jesteśmy zadowoleni, że taki dom seniora jest w Słubicach.
Wszystkim chętnym do korzystania z Dziennego Domu Senior Plus w Słubicach przypominamy, że zgłoszenia należy składać w placówce najpóźniej do 9 grudnia. Uczniowie Uniwersyteckiego Liceum Ogólnokształcącego w Słubicach wraz z seniorami Słubickiego Dziennego Domu Senior Plus uczestniczyli w międzypokoleniowych warsztatach świątecznych. O wypowiedź poprosiliśmy pomysłodawczynię warsztatów, uczennicę liceum Oliwię Pomes.
Dzisiejsze warsztaty mają służyć zbiórce charytatywnej. Idea ta wzięła się z poprzedniej, że tak powiem, edycji. Kiedy zaczęła się wojna na Ukrainie, w naszej szkole zorganizowana była zbiórka na fundację, która miała pomóc w tej sprawie. I później to tak jakoś u nas w szkole ruszyło, uczniom bardzo się to spodobało oraz pracownikom Collegium Polonicum, więc wpadłam na pomysł, że święta Bożego Narodzenia będą świetną okazją, żeby zorganizować to trochę na większą skalę, zaangażować to także seniorów, że mogłoby być to fajna forma integracji i myślę, że mogłoby to fajnie wyjść po prostu. Dzisiaj zajmujemy się przygotowaniem ozdób, które później będą sprzedawane na kiermaszu. Później będą również sprzedawane także ciasta, ale dzisiaj właśnie pod Zabieramy się za te ozdoby, że tak powiem. Właśnie myślę, że to jest fajny pomysł z tego względu, że i dla nas jest to pewnego rodzaju doświadczenie i dla seniorów. Jest to właśnie taka forma integracji, bo młodzież z osobami starszymi i myślę, że atmosfera jest naprawdę przyjemna i że dogadujemy się, także wszystko idzie dobrze.
Dzisiaj jesteśmy w Uniwersyteckim Liceum Ogólnokształcącym na zaproszenie uczniów. Postanowiliśmy połączyć siły i przygotować taki wspólny, charytatywny kiermasz świąteczny. Wszystko po to, żeby pomóc konkretnemu człowiekowi, pomóc Kamilowi Pactwie, który jest małym chłopcem i bardzo, bardzo schorowanym. Wydaje nam się, że czas świąteczny jest takim specyficznym czasem, szczególnym czasem i właśnie wtedy szczególnie powinniśmy otworzyć nasze serca. Wymiana międzypokoleniowa to jest coś, na co my bardzo stawiamy i są to naprawdę różne pokolenia, czyli zarówno dzieciaki w przedszkolu, jak i troszkę starsza młodzież. My również uważamy, że jedni od drugich bardzo dużo mogą się nauczyć cierpliwości, współpracy, wielu, wielu innych rzeczy i na pewno i jednym, i drugim ta współpraca wyjdzie na dobre. Drugie warsztaty odbędą się 9 grudnia, natomiast sam kiermasz jest zaplanowany od 12 do 14 grudnia. On będzie się odbywał w dwóch miejscach. U nas w domu seniora, w budynku przychodni na parterze, przy wejściu oraz tutaj na Collegium Polonicum też przy portierni. Także można nas odwiedzić zarówno tu, jak i w domu seniora. Zbieramy na jeden cel, więc nie ma znaczenia, gdzie Państwo przyjdziecie.
Szczytny cel warsztatów, czyli pomoc charytatywna, a równolegle budowanie międzypokoleniowych więzi, wymiana doświadczeń i inne wartości udowadniają, że łączenie artystycznych wizji i umiejętności różnych pokoleń ma zdecydowanie głęboki sens. Słubickie Stowarzyszenie Po prostu powstało z chęci działania i chęci pomocy. Jest ono efektem współpracy ludzi, którzy chcą dzielić się swoją pasją i umiejętnościami z innymi. Zapraszam Państwa na materiał filmowy. Stowarzyszenie Po prostu, Pracownia Rozwoju Osobistego w Słubicach, realizuje kolejne zadania związane z projektami, prowadząc m.in. konsultacje, terapie, warsztaty, szkolenia oraz różnego rodzaju kursy. O kilka tegorocznych aktywności oraz o te zbliżające się zapytaliśmy prezes Stowarzyszenia Po prostu, panią Joannę Sierżant-Rekret.
Stowarzyszenie działa nieustannie, cały czas u nas coś się dzieje. W tej chwili zbliża się już koniec roku i kończymy realizację naszych rocznych projektów. Realizujemy dwa nasze projekty terapeutyczne dzięki wsparciu gminy Słubice i gminy Rzepin. Nasze poradnie specjalistyczne czyli miejsca, gdzie można uzyskać wsparcie specjalistów. Kończymy realizację projektu Zostań Odyseuszem, sprawdź swoje możliwości, czyli taki cykl warsztatów dla dzieci przygotowujących się do udziału w programie Odyseja Umysłu. Tu serdecznie zapraszamy. 10 grudnia będzie podsumowanie projektu i będzie wystawa prac uczestników. Realizujemy projekt Przerwij Milczenie, czyli projekt profilaktyczny przeciwdziałanie przemocy w rodzinach. Realizujemy też projekt Kochaj Różnym Być, projekt dofinansowany przez Starostwo Powiatowe. W ramach tego projektu udało nam się w tym roku zorganizować spływ kajakowy. Bardzo fajna impreza, dzieci bardzo chętnie uczestniczyły z całymi rodzinami. Też niedawno z dziećmi w ramach tego projektu byliśmy w restauracjach kilka razy. Okazało się to strzałem w dziesiątkę, wiemy już na pewno, że będziemy coś takiego kontynuować. W naszym największym projekcie, czyli projekcie dofinansowanym przez Państwowy Fundusz Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych, przygotowujemy się już do następnego roku, czyli spotykamy się z rodzicami, omawiamy efekty, czyli to, co jest w tej chwili najważniejsze i przygotowujemy to, jakie terapie dzieci będą miały w następnym roku. Przygotowujemy się też do uroczystości. 3 grudnia jest Międzynarodowy Dzień Osób z Niepełnosprawnościami. Już od kilku lat w tym dniu organizujemy różne uroczystości. Serdecznie zapraszamy. W sobotę 3 grudnia o 12 rozpoczniemy marszem kolorowych balonów. Spotykamy się przy siedzibie na ulicy Kilińskiego 9L. Maszerujemy w stronę Smoka Słubickiego, bo w Smoku odbędzie się uroczystość, już taka oficjalna. Będą występy artystyczne naszych podopiecznych, będzie wystawa zdjęć naszych podopiecznych i terapeutów. Myślę, że warto być tego dnia razem z nami. W dalszym ciągu prowadzimy Środowiskowy Dom Samopomocy. Tam też działamy bardzo aktywnie. Uczestnicy mają wiele różnego rodzaju zajęć, jeżdżą do kina, na wycieczki, ale mają też dużo zajęć artystycznych, bo przygotowują kiermasz świąteczny. Również serdecznie zapraszamy, będzie wkrótce.
Dołączamy się do zaproszenia na Marsz Kolorowych Balonów. Będziemy tam z naszą kamerą, jak co roku. Z okazji obchodów Międzynarodowego Dnia Osób z Niepełnosprawnościami w klubie Witkacy w Słubicach odbyła się Andrzejkowa zabawa integracyjna.
Tradycyjnie się spotykamy z okazji Andrzejek, ale to nie tylko Andrzejki, ale również obchody Międzynarodowego Dnia Osób Niepełnosprawnych, bo z tego tytułu też właśnie dzisiaj się spotykamy.
Cała impreza jest organizowana w ramach projektu, to też należy podkreślić, Aktywni w powiecie słubickim. To jest projekt współfinansowany ze środków Europejskiego Funduszu Społecznego w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Lubuskie 2020. Zaprosiliśmy dzisiaj tutaj osoby niepełnosprawne ze wszystkich środowiskowych domów samopomocy z całego powiatu i z warsztatu terapii zajęciowej w Żabicach, więc liczymy tutaj na obecność dużego grona gości, no i świetną zabawę, bo tak jak widać tutaj w tle piękna ustrojona sala, lata 80., bo taki jest temat przewodni dzisiejszej zabawy, więc myślę, że będzie wspaniała zabawa i integracja tych osób, no i okazja do świętowania i obchodów i jakby też zaznaczenia tego dnia, że obchodzimy ten Dzień Osób Niepełnosprawnych i że osoby niepełnosprawne są wśród nas i należy się z nimi integrować i wspólnie spędzać czas, bawić się.
Bawimy się dzisiaj w stylu lat 80. Przeniesiemy wszystkich uczestników do tych właśnie lat, ale również ta impreza jest połączona także z Andrzejkami, które akurat przypadają, także nie zabraknie również wróżb. Będzie też dodatkowa atrakcja w postaci fotobudki, a także różne konkursy z niesamowitymi nagrodami. No ale najważniejsze jest przede wszystkim dzisiaj zabawa i integracja, aby tutaj wszystkie osoby, wszyscy uczestnicy mogli się spotkać w tym jednym miejscu i wspólnie się pobawić.
Na wydarzeniu obecny był starosta słubicki pan Leszek Bajon.
To jest mi niezmiernie miło, że po raz kolejny starosta może dołożyć tą cegiełkę, żeby razem się zintegrować, bawić się z tymi ludźmi i być między nimi. To są takie chwile pełne empatii, miłego spotkania i tej wrażliwości, które przejawiają te osoby, a ich opiekunowie doprowadzają do tego, że możemy się spotkać, możemy razem się zintegrować, możemy razem się bawić. I myślę, że taka zabawa andrzejkowa, kolejna gdzieś tam zabawa, właśnie integruje te osoby z nami i że czujemy się, że tak powiem, wspólnie dobrze we własnym towarzystwie i możemy spełniać jakby marzenia tych dzieci i tych osób, które chcą uczestniczyć w takich ważnych imprezach, jakie są Andrzejki dla nich.
W zabawie andrzejkowej uczestniczyli wszyscy podopieczni środowiskowych domów samopomocy w powiecie z Bieganowa, Rzepina, Ośna Lubuskiego, Słubic oraz Górzycy. Nie zabrakło także podopiecznych warsztatu terapii zajęciowej w Żabicach. A wszystko to w ramach projektu Aktywni w powiecie słubickim realizowanego wspólnie z Fundacją Promed Kids z Kunowic. Mamy w Słubicach piłkę nożną, piłkę ręczną, tenis stołowy, tenis ziemny. Można tu grać w golfa, grać w palanta, uprawiać lekką atletykę bądź uprawiać kolarstwo. Okazuje się jednak, że to nie wszystko, bo jest jeszcze minimum jedna dyscyplina sportowa, którą można tu uprawiać. Koszykówka.
Wzięło się to generalnie z zamiłowania nie tylko mojego, ale też wielu moich kolegów, gdzie w koszykówkę zaczynaliśmy grać w podstawówce jeszcze tutaj jak ci chłopcy, u pana Wagnera, później u pana Jurka Grabowskiego, poprzez następną szkołę średnią u pana Jarka Sadowskiego i tak dalej, i tak dalej. Więc rok temu wpadliśmy na taki pomysł właśnie ze znajomymi, że założymy stowarzyszenie, Żeby to stowarzyszenie działało nie na naszą rzecz dorosłych już, ale właśnie dla tych dzieciaków. I od września tego roku ja tutaj właśnie z kolegą prowadzimy takie zajęcia dla w zasadzie dwóch grup wiekowych, dla chłopaków takich 4-8, czwarta, ósma klasa i też w środę są prowadzone zajęcia dla całkiem małych od klasa pierwsza, trzecia, tak mniej więcej ten wiek. 10 grudnia tutaj na terenie szkoły podstawowej numer 3 od godziny 10 mniej więcej do godziny 16 planujemy taki turniej w zasadzie mini koszykówki, bo jest dosyć dużo chłopców zainteresowanych, chłopców i dziewczynek. Planujemy podział na dwie grupy wiekowe, tak klasa właśnie 1-3, 1-4 i starsi, tak od 5 do 8 klasy. Mamy na tą chwilę około 5 zespołów, ale też chcielibyśmy zaprosić może jeszcze jakieś zespoły, niekoniecznie ze Słubic, może ktoś jest zainteresowany z Rzepina, z Ośna, z Cybinki, nie wiem, ja zaproszenia wysyłałem, ale niestety do dnia dzisiejszego odpowiedzi nie mam, ale myślę, że jeszcze mamy tydzień czasu i przez ten tydzień czasu no, ktoś będzie chciał pobiegać, poruszać się, bo to ma być zabawa, to nie ma być rywalizacja taka na poważnie, tylko jakby głównym przesłaniem jest dobra zabawa.
Przypomnijmy jeszcze raz, 10 grudnia od godziny 10 w hali sportowej Szkoły Podstawowej nr 3 w Słubicach Mikołajki z koszykówką. Drodzy Państwo, to już wszystko w dzisiejszym wydaniu serwisu informacyjnego. Natomiast mamy przed sobą bardzo ciekawy sportowy weekend. Już w sobotę na Placu Bohaterów Mikołajkowy bieg rodzinny. W sobotę także w hali Jedynki turnieje młodych piłkarzy. Może to będzie dobre wprowadzenie nastroju przed francusko-polskim Katarem. Okay. W niedzielę natomiast piłkarze także w jedynce, natomiast na trasie obok Słubickiego Ośrodka Sportu i Rekreacji eliminacja Pucharu Polski i Puchar Burmistrza Słubic w kolarstwie przełajowym. Warto w zależności od zainteresowań pokibicować. Cóż, to wszystko. Życzę udanego weekendu i do zobaczenia za tydzień.